Wzięłam kolor numer trzysta trzy i wzięłam jeszcze trzeci kolor, ale nie mam trzeciej ręki, więc będzie trudno mi go pokazać. Idę umyć ręce. Cześć kochani i kochane, witam Was serdecznie i zapraszam do nowego filmiku. Nie wiem, kiedy był haul ostatnio na kanale, ale ostatnio miałam okazję na szybko wyskoczyć do Polski e, i oczywiście zaopatrzyłam się w kilka e, fajnych rzeczy, które po prostu chciałabym Wam pokazać. E, w tym haulu, w tym filmu, filmie wszystko, co pokazuję, kupiłam sama za własne pieniądze, nic nie jest sponsorowane, ani barterowe, ani nie wiem jakie jeszcze. Także tylko i wyłącznie, jak zawsze zresztą, moje szczere opinie. Będą kosmetyki, będą ciuchy i będzie jedna książka, którą kupiłam już tutaj, nie w Polsce, ale zła, załapała się na ten film. Także jedziemy, może zacznę od kosmetyków, bo to pójdzie najszybciej. Będąc w Warszawie, trafiłam do takiego sklepu, do którego zresztą mnie zaprosiła jedna z widzek, której mi się tam nie udało spotkać, ale pracuję tam, także pozdrawiam Cię, kochana. I to się nazywa chyba Avon Studio i to jest właśnie w Złotych Tarasach, jeżeli się nie mylę, właśnie w Krakowie. No i nie ukrywam, że pani, która tam pracowała, była bardzo dobra w tym, co robi, czyli w sprzedawaniu kosmetyków i zakupiłam kilka rzeczy, chociaż w ogóle, w ogóle nie planowałam. Także zakupiłam dwie szminki. Pierwszą z nich mam na swoich ustach. To jest Avon seria, nie wiem jaka, czyli taki srebrnych opakowaniach i ja sobie wybrałam kolor Twig. To jest taka seria bardzo przejrzystych, dosyć nawilżających szminek. One nie mają jakiejś mega, mega mocnej pigmentacji, ale są widoczne na ustach. To jest pierwsze przejechanie. Oczywiście trwałość nie jest jakaś taka mega zabójcza, ale naprawdę są takie bardzo porządne. Trzymają się dosyć długo, nie wymagają poprawiania w ciągu dnia, nie rozjeżdżają się za bardzo, przynajmniej ten kolor. I taka kolorystyka jest taka dosyć, dosyć ciekawa. No ten wzięłam, bo nie chciałam takiego za jasnego nudziaka, chciałam coś takiego jesiennego. Kolor nazywa się Twig i ona była bardzo niedroga, kosztowała chyba około czternastu złotych, bo wiadomo, jak to w Avonie czasem niektóre rzeczy są na promocji, wtedy warto je kupować. Ja szczerze powiem, ja wiem, że Avon to jest chyba właśnie angielska firma, firma, ale jakoś tak w ogóle od nich nie kupuję i nie mam kontaktu z żadnymi konsultantkami. I tak jak każda pewnie z wariatek kosmetycznych przeszłam w swoim życiu ten okres bycia konsultantką właśnie w liceum, więc wiem, na czym to polega ogólnie. W każdym razie nie o tym mowa. Właśnie długo nie miałam, właśnie, długo nie miałam styczności z tymi kosmetykami z Avonu, także tam, tak jak mówię, kupiłam kilka rzeczy. Także to jest pierwsza szminka, mam ją dzisiaj na sobie, jest bardzo w porządku. Druga szminka to jest szminka matowa, którą też mi bardzo wiele z Was po, polecało. One są znowu w takich właśnie aksamitnie jakby wykończonych y, opakowankach. Ja sobie wzięłam kolor Ruby Kiss, który był dla mnie jakiś taki najbardziej przyjemny, intensywny y, i taki, taka ładna czerwień, y, która, nie ukrywam, odrobinę mi się właśnie skojarzyła z Ruby Woo. Tutaj w, w podglądzie wygląda inaczej, ale to jest taka klasyczna czerwień właśnie o takim niebieskim, niebieskim podbiciu, jakby taka z tych chłodniejszych czerwieni, ale bardzo, bardzo wyraźna. Formuła jest dużo bardziej przyjemna niż formuła Ruby Woo z Maca oczywiście. To jest ciekawe, bo one są przeźroczyste od góry, więc można je sobie jakby zobaczyć od góry, jak one stoją koło siebie. Znaczniki koloru też mają u dołu.
I powiem Wam, że to miałam dopiero raz i na chwilę, więc tutaj nie będę miała jakiejś takiej mega, mega wyrobionej opinii. Na pewno konsystencja jest tych takich średnio twardych matów, to nie są takie bardzo leciutkie, bardzo delikatne, ale nie, nie są też jakoś bardzo, bardzo kremowe. Konsystencja jest bardzo mocna i nawet jak ona zejdzie z ust, to trzyma się taki jakby stain na ustach. Także to Wam będę dawała znać co i jak po jakby głębszym użytkowaniu, a ten już miałam kilka razy na sobie. Jest naprawdę ok, taka dzienna szminka. Jakoś to srebrne opakowanie mi się nie wiem czemu nie podoba, tak mi się kojarzy tak generycznie, nie wiem czy jest takie słowo w języku polskim, ale tak jak takie, wiecie, nic szczególnego, to już to mi się dużo bardziej, dużo bardziej podoba. Potem oczywiście jak to w Avonie zawsze były jakieś promocje i przy zakupie chyba jakiejś rzeczy były te kredki przeróżne taniej. I wzięłam, znaczy szukałam takiej czarnej kredki z Avonu, bo wiem, że Avon dalej ma zresztą takie strugane, czarne, żelowe. Jeden, jeden ich minus to jest to, że one to są te kredki, które nie są w drewnianej oprawce, tylko w jakby takiej lekko plastikowej. Podejrzewam, że dlatego, że wtedy te żelowe kredki lepiej się trzymają i nie wysychają tak samo, jak wysychałyby w drewnie. Niemniej jednak te takie plastikowe jakby skówki, które, czy opakowanie, które się struga, to nie są koszmarne, bo zawsze to jakoś krzywo ostrugam i jakby jest taki dzióbek potem, nie wiem czy to ma sens, co ja mówię, ale przy malowaniu potem tym dzióbkiem zawsze się ukuje w oko. Dla mnie to jest koszmar, dlatego pytałam się pań, i to jest i ta, i ta, i ta żelowa z Avonu jest moją po prostu najlepszą, najlepszą taką czarną, bardzo intensywną żelową, żelową kredką. W każdym razie pytałam się właśnie pani, czy jest jakiś taki odpowiednik albo wykręcany i pani mi poleciła właśnie tą, tę kredkę. Avon True Color się nazywa, Glimmer Stick Eyeliner, kolor Blackest Black wzięłam i ponoć to jest jakaś taka nowsza formuła. I rzeczywiście porównałam sobie, przejechałam na ręce tę, tę kredko, tą kredką i tą właśnie struganą i powiem Wam, że to jest jeszcze bardziej miękka. Czerń jest porównywalna. No i widzicie, to jest taka prawdziwa, prawdziwa, przepiękna czerń. Trwałość jest też naprawdę super. Tak jak mówię, tylko te, te kosmetyki są dla mnie całkiem nowe, więc to nie są moje rzetelne jako jakby opinie, ale tak na pierwszy rzut oka jest naprawdę fajna i trzyma się mega, mega długo. I to jest taka typowa żelówka, którą będzie można rozetrzeć, a jak już zastygnie, to się nie ruszy. Nie wiem jak na linię wodną, będę sprawdzać, ale przy moich wrażliwych oczach sobie nie, nie obiecuję po prostu zbyt wiele. W każdym razie fajnie, że jest właśnie odpowiednik tej struganej kredki w, w czymś wykręcanym, to jest dla mnie dużo przyjemniejsze. Nie ukrywam, że też wolę takie wykręcane produkty, bo dla mnie to jest oszczędność produktu, bo zawsze przy temperowaniu, przy struganiu wszelakich kredek, no wiadomo, że ten produkt troszeczkę zanika, jakby wiecie, no struga się, ja tutaj wszystko. I potem wzięłam jeszcze lip liner. Myślałam, że ten kolor będzie trochę inny, ale nie jest zły. To się nazywa Avon True Color, Color Glimmer Stick Lip Liner w kolorze Mystery Mauve. I to ja chciałam takiego jakiegoś nudziaka. I to jest nudziak, ale odrobinę taki ciemny. To jest taki nudziak, ale lata osiemdziesiąte trochę. To jest to.
I znowu jest bardzo fajny, bardzo porządny, znowu to nie będzie jakaś taka moja mega rzetelna opinia, ale pierwsze wrażenie jak najbardziej ok, bardzo przyjemnie się tego używa, jest miękki, fajnie zastyga na ustach i dosyć długo, długo się trzyma, ale dam znać na pewno kiedyś w ulubieńce albo w bublach, albo w jakiejś piątce, także tutaj dam znać coś i jak. Potem jeszcze wzięłam sobie korektor, co prawda czułam sobie na in-, cień na inny, ale powiedziała, że to nie jest z promocji, więc, więc go wzięłam. I to jest seria Lux, czyli jakaś taka bardziej exclusive. I to jest korektor w kolorze, kolorze light. I powiem szczerze, nie wiedziałam, że on ma być matowy. Tak przyjechałam na szybko, po szybko, na szybko tylko po ręce. Wzięłam, okej, nawet, nawet krycie. No i wzięłam. I ta formuła tutaj nie do końca mnie odpowiada. On jest taki bardzo, bardzo pudrowy. To nie jest korektor <clears throat> na pewno nawilżający. Wiem, że dużo osób go tam polecało gdzieś pod oczy, ale powiem szczerze, że on wam może wchodzić w zmarszczki, może się zbierać i krycie nie jest takie perfekcyjne. Być może będę go używała na moją właśnie strefę T, gdzieś tam na zaczerwieniony nos, być może na brodę, no bo ta jego matowość może dobrze działać na te właśnie przetłuszczające się strefy, czyli nie będzie powodowało dodatkowego przetłuszczania się skóry. Aczkolwiek dla skóry suchej i dla skóry gdzieś tam ze zmarszczkami, nie wiem, która dla ludzi, którzy się dużo śmieją, to pod oczy, nie wiem. Na razie pierwsze wrażenia nie są za dobre, ale dam Wam znać. Jest takie coś. Dajcie w ogóle te wszystkie rzeczy, które właśnie mówię, wiadomo, że w haulu to ja nie mam tych rzeczy jakby obcykanych na sto procent, więc jeżeli jakieś macie swoje opinie, swoje preferencje i tak dalej, to wpisujcie w komentarzach, bo fajnie będzie dla mnie wiedzieć, dla innych dziewczyn oczywiście. E, jeszcze trzy ostatnie rzeczy z Avonu. No mówię Wam, że się tam obkupiłam. E, najpierw tak sobie grzebałam w cieniach, widziałam taki ładny pojedynczy cień, taki trochę jak Burberry e, Pale Barley wyglądał, tak podobnie, ale pani przyszła i co pani ogląda pojedyncze cienie, jak są paletki. I te paletki były w cenie pojedynczych cen, w cenie pojedynczych cieni, bo oczywiście były na promo, no więc wzięłam paletkę. I wzięłam paletkę w kolorze Mocha Latte. Ona kosztowała chyba dwadzieścia jeden złotych. Taka, wiecie, klasyczna avonowska paletka. I powiem Wam tak, Mocha Latte, że no przychodzi normalna paleta z lusterkiem i mamy cztery cienie tutaj. Jest taki jeden jasny, jest taki średni brązik, ciemny brązik i taki błyszczący. Powiem Wam, że była jedna, która była chyba jeszcze lepsza, tylko ona była prawie cała matowa i była odrobinę ciemniejsza, a mnie strasznie zainteresował ten kolor, bo ja uwielbiam takie kolory na dzień. Mam dzisiaj całą tę paletę, właściwie każdy z tych kolorów mam dzisiaj na oczach. To oczywiście pod tutaj i w kąciku, to mam na całości powieki, tu mam tylko przy, do przyciemnienia i to mam tutaj na ruchomej powiece, ale tak bardzo odrobinie. I no zesłoczujemy to tak, wiecie, jedno przejechanie, jedno przejechanie to wygląda to wszystko tu tak. Jak widzicie, pigmentacja jest ok. Bardzo podobają mi się, nie ukrywam, te cienie.
Matowe, bo jak widzicie, nawet po jednym przejechaniu one są naprawdę, naprawdę spoko. Nie wiem czemu, ale mi się zawsze kojarzyły te avonowskie cienie tak bardzo tempo i tak bardzo, że się z nimi bardzo ciężko działało. I te błyszczące, one są trochę twardawe, one są takie trochę tępe i trzeba się trochę natrudzić, żeby ich dosyć sporo nabrać, zwłaszcza ten, ale ma bardzo ładny, delikatny taki błysk, który będzie idealny na co dzień. To nie będzie błysk typu foiled eyeshadows, ani takie mokre metaliczne cienie. To jest taka delikatna satyna, która będzie do makijażu dziennego. Zresztą wydaje mi się, że ta paletka jest ogólnie idealną paletką właśnie do makijażu dziennego, bo możemy albo sobie zrobić coś bardzo delikatnego, takim tym y, jasnym kolorem, który ma trochę błysku, ale nie jest taki za bardzo błyszczący, wiecie, tylko jakaś czarna kreska, albo nawet delikatny taki smoky eye tym kolorem, to będzie fajne do przyciemnienia, no albo tak jak mówię, ten na całą nawet powiekę można jego rozetrzeć, bo jest taki fajny, dzienny, niezbyt agresywny, a coś na tym oku się będzie działo. E, także dzisiaj mam tę paletkę po raz pierwszy na oczach, używało się mnie jej bardzo fajnie, szczególnie właśnie pokochałam te, te maciki, no ten kolor strasznie mi się podoba, jest po prostu przepiękny, jest taki idealnym brązikiem, lekko zimnawym, ale nie, nie za zimnawym. <clears throat> Także jeżeli macie pod ręką, albo możecie sobie zmacać i zobaczyć, to polecam tę paletkę. Przepraszam za moje gardło, <clears throat> ale jak to bywa, jak jestem w Polsce, są imprezy do rana, na które się dużo śpiewa i dlatego od tego dnia leczę gardło. <clears throat> Życie. <clears throat> Dobra. I ostatnia rzecz z Avonu, e, <laughs> to już totalnie nie, nie chciałam kupić żadnego kremu, mam kremów potąd w tym momencie, ale tak jak mówię, pani, która pracuje w Avonie właśnie tam na tych Złotych Tarasach, którą bardzo pozdrawiam, jest rewelacyjną sprzedawczynią. Także te, również poleciła mi ten krem, to jest A New Ultimate, Ultimate Supreme, bla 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 bla. I to jest krem, który jak tam potem patrzyłam gdzieś tam na stronie, to jest dla cery y, skóry czterdzieści pięć plus, ale to jest taki pic zawody, jak wszyscy wiemy. Dobrze wiedzieć, że wyglądam czterdzieści pięć plus, tak w ogóle sobie pomyślałam, nieważne. I on ma w sobie mieć czarną perłę i jakieś takie nawilżające kompleksy i on w jakiś magiczny sposób ma troszeczkę działać, tak, że nasze komórki się będą odnawiać. <clears throat> Wiadomo, jaką ja mam opinię na ten temat. Używam go dopiero od paru dni, tak naprawdę używam go na dzień. Próbowałam go używać na noc, ale zauważyłam, że on ma mikę w składzie i rzeczywiście w swojej takiej konsystencji jest taki przedziwny, bo on niby ma być taki bardzo, wiecie, dla dojrzałej skóry, czy dla takiej dojrzalszej skóry i w ogóle, a on po rozsmarowaniu zostawia niemalże taką tępą, niemalże matową ym, jakby warstwę na skórze i on się świetnie sprawdza też jako baza właśnie dla mnie przynajmniej pod podkład, bo ta skóra jest odżywiona, jest nawilżona, ale też jest taka jakby odrobinę zmatowiona i wydaje mi się, że to jest właśnie zasługa tego, że tam w składzie tak gdzieś w połowie listy była mika, którą można używać, której można używać gdzieś tam zastępczo nawet talkiem. Także gdzie, myślę, że będę go używać na dzień. Na noc jest dla mnie taki za lekki, za mało treściwy. Ja lubię mieć tłustą gębę na noc, wiecie, pięćset kremów, serów, i jakichś olejków, wszystkiego. Lubię czuć, że skóra się nawilża przez noc i się budzę taka po prostu błyszcząca. Ale na dzień lubię, żeby to było troszeczkę bardziej stonowane, no bo też moja skóra się No jest mieszana. No widzicie, teraz to się wsiąknął się ten krem i nie ma absolutnie żadnej, żadnej warstwy. Znowu, tak jak mówię, no dam Wam znać po jakimś dłuższym czasie, bo wiadomo, że po pięciu dniach stosowania kremów to nie będę tutaj jego robić jakiejś recenzji, ani mu wstawiać opinii, ale wiem, że jest i kupiłam też z tej samej serii właśnie serum dla mojej mamy, która naturalnie jest moją mamą, więc jest odrobinkę starsza. I e, to serum było takie bardziej bogatsze, bardziej treściwe i bardziej oleiste. I to było takie serum dwufazowe, takie z pompeczką. E, bardzo przyjemne też uczucie właśnie na skórę, takiego natłuszczenia lekkiego dawało, więc zobaczymy, jak się mojej mamie sprawdzi. Ale moja mama jest leniwym człowiekiem i nie używa niczego, co jej kupię. Także opieprz dla mojej mamy ogólnie. Także dobra. I to były całe moje zakupy chyba w Avonie. Jeszcze jakieś tam pierdoły właśnie dla mamy kupiłam, ale to zostało. <clears throat> A nie, okłamałam Was jeszcze. Ogarnij się, kobieto. E, maseczkę jeszcze kupiłam sobie, bo leżała przy kasie, kosztowała dziewięć dziewięćdziesiąt, więc najprostszy chwyt marketingowy dla takich głupich ludzi jak ja wrzuciłam do koszyka. E, I to jest maseczka Planet Spa Turkish Hammam Experience, e, czyli po prostu jakaś tam maseczka z glinką, e, bardzo przyjemna, bo to jest chyba z różową glinką, a przynajmniej ma różowy kolor. I ja wiem, że różowa glinka bardzo się lubi z moją cerą, bo wydaje mi się, że jest troszeczkę delikatniejsza. Czekajcie, bo przeczytam, bo tego w ogóle nie czytałam. I to jest oczywiście oczyszczająca maseczka twarzy z glinką. Odżywienie, odświeżenie i głębokie oczyszczenie w jednym. Sposób użycia. Rozprowadź cienką warstwę maseczki na skórze twarzy, omijając okolice oczu. Pozostaw do wyschnięcia około pięciu minut, kiedy maska zmieni kolor na różowy, dokładnie spłucz. Co jest ciekawe, ta maska jest różowa, a zmienia kolor na taki bardzo jasno, jakiś taki kremowy. No ale dobra, nałożyłam je tam gdzieś dwa razy. Jest okej. Wydaje mi się, że skóra jest bardziej oczyszczona, jest taka bardziej... <clears throat> Londyn. Coś się dzieje zawsze. Skóra jest taka bardziej oczyszczona, odrobinę bardziej rozjaśniona, ale to nie będą jakieś fajerwerki. Ja lubię takich maseczek z glinką sobie używać raz, może dwa razy w tygodniu, bo mam wrażenie, że tak jak mówię, właśnie moja skóra jest bardziej oczyszczona i to sebum takie bardziej wyjęte z mych porów, jakkolwiek obrzydliwie to nie zabrzmiało. Wybaczcie. I to już chyba koniec zakupów z Avonu, tak. Potem jeszcze oczywiście szybkim, szybkim tutaj skokiem w bok odwiedziłam Avon, ale też naprawdę miałam jakieś kuźwa dziesięć minut, więc tylko spytałam o tę nową kolekcję i powiem Wam, pani mi powiedziała, że te nowe cienie z tej nowej serii mają zmienioną pigmentację. I mają zmienioną pigmentację. I powiem Wam, że ta pigmentacja to jest bomba. Wzięłam kolor numer trzysta, yy, wzięłam kolor numer trzysta trzy i wzięłam jeszcze trzeci kolor, ale nie mam trzeciej ręki, więc będzie trudno mi go pokazać. Yy, I to jest kolor trzysta pięć, czyli trzysta, trzysta trzy, trzysta pięć. Yy, powiem Wam, że wszystkie te kolory z tej nowej kolekcji niby są do siebie takie bardzo zbliżone, są takie zgaszone, ciepławe, róże, jakieś tam fiolet, ale ja nie lubię fioletów, jakaś też taka głęboka czerwień była, której w sumie żałuję, że nie wzięłam. No i co ja Wam powiem? Powiem Wam tyle, że bierzemy fyk.
Fyk. Po prostu fyk, fyk. E, bierzemy, przykładamy, oczywiście palce bez żadnej bazy. No widzicie, ten stopień napigmentowania to jest obłęd. Te cienie są dużo, są dużo bardziej miękkie niż te tradycyjne cienie z Inglota. Wspaniale, no widzicie, jak to są te z Avonu, a te. Raz, dwa, trzy. Wszystko na ten temat, bez żadnej bazy. Patrzcie, jaki ten ma pigment. One są też tak fajnie zrobione, że one po roztarciu jakby nie zmieniają się w szarą kupę, że tak powiem. Wiecie, jak się często kupuje jakieś takie paletki, zwłaszcza jakieś takie tańsze, oczywiście nie znam tańszych rzeczy, ale wiecie, jak to bywa z jakością. Że bierzemy, mamy cztery kolory i rozcieramy, blendujemy i wszystko nagle się zmienia w jedną barwną kupę i w ogóle nie widać tych pigmentów i to wszystko wygląda tak szaro i nieciekawe, nieciekawe, nieciekawie. Natomiast te cienie, kiedy weźmiemy, rozblendujemy, nawet zmieszamy odrobinę ze sobą, one jakby trzymają swój pigment, po prostu są przepiękne, świetnie się z nimi pracuje. Znowu użyłam ich jakoś dwa razy, więc też nie będę, to nie jest jakaś rzetelna recenzja. No z bazą trzymają się całkiem, całkiem przyzwoicie cały dzień, jak to, o Jezu, prawie spadł, jak to takie cienie, ale naprawdę pigmentacja jest mega i tu powiem Wam tylko, że właśnie teraz tyle co sobie przejechałam tutaj i mam całą już rękę uwaloną z tych cieni, także trzeba trochę uważać przy pracowaniu, żeby sobie nie zrobić krzywdy, żeby nie, nie, nie sobie na przykład za dużo jakiegoś takiego, takiego ciemnego kolorku. E, ale polecam Wam iść, pomacać, sprawdzić sobie w Inglocie, bo ta formuła jest całkiem inna e, i one zachowują się teraz dużo bardziej jak cienie z Makeup Geeka, te takie piękne, miękkie, napigmentowane maty. No to jest, to jest coś podobnego w formule, muszę to sprawdzić, wyszpiegować, ale to będzie coś podobnego, bo są świetne. I jeszcze tutaj mi się zawinęła w tych moich kosmetyczkach jedna mała śmieszna rzecz, która była prezentem. Kłamałam, że wszystko kupiłam. To dostałam, ale to się znalazło w haulu z Polski, bo też zostało mi przywiezione z Polski. Mam całkiem brudne ręce z tych cieni. Dostałam pandę. To jest Panda's Dream Cool Eye Stick. Ale pandę dostałam od Radzi, dzięki kochana. I to jest po prostu stick, który się wkręca. I to jest niby coś takiego pod oczy i to ma takie o, wspaniałe, chłodzące działanie. Nie wiem, po co Wam zrobiłam swatch czegoś, co jest przeźroczyste i nie ma żadnej faktury, że tak powiem, że tak powiem. Czemu ja mówię, że tak powiem? W każdym razie bardzo fajna rzecz, zwłaszcza jeżeli macie problemy z opuchlizną, opuchlizną pod oczami, jeżeli, nie wiem, jest przed wami długa podróż albo, nie wiem, prowadzicie przez długo samochód, przejechać sobie tym stickiem pod oczami i jest takie wspaniałe, natychmiastowe uczucie ochłodzenia, ale tak jakbyście taką zimną wodę sobie dosłownie przy, przyłożyły. Chociaż przyjechałam tym mojemu Tomkowi pod oczami, mówi, że nic nie czuje. Ale to jest gruboskórny mężczyzna, więc dlatego. Ale kiedy ja sobie tym przyjadę, właśnie zwłaszcza rano, to jest tak niesamowicie przyjemne uczucie. Właśnie, właśnie jak leciałam do Polski i w tym samolocie i potem w tym pociągu, to sobie cały czas tym jechałam i mega, mega przyjemne uczucie. Nie wiem, jak bardzo to ma jakieś nawilżające i antystarzeniowe i takie jakieś różne składniki, ale na pewno jest bardzo przyjemne i bardzo fajnie budzi do życia nasze spojrzenie. Także to chyba jest do dostania w Polsce w Sephorze. W U K jest trochę ciężej dostępne. Nie wiem, czy to jest Tony Moly? Tony Moly chyba, czy coś takiego. W każdym razie wszystkie nazwy, linki, jeżeli coś znam, mam, to będą u dołu, ale popatrzcie na to opakowanie.
Dobra, musiałam umyć ręce, żeby nie wybrudzić wszystkiego, co będę teraz dotykać. Ale patrzcie, kredka, kreska się trzyma i nawet szminki widać. Tą brązową też, co dziwne. Co dziwne. Spoko. Dobra, jedziemy dalej. E, jeszcze właśnie będąc w Warszawie, w tych Złotych Tarasach, tak sobie łaziłam, łaziłam, tak stwierdziłam, a że kupię sobie coś na pamiątkę, bo to był taki miły dzień i takie fajne wydarzenie. E, I weszłam sobie do sklepu YES, e, biżuteria oczywiście. E, I stwierdziłam, że kupię sobie jeden z tych takich wisiorków ze znakami jakby powiązanymi z naszymi znakami zodiaku. Ja jestem raczek, typowy raczek. E, I wzięłam sobie mojego raczka. Ja oczywiście w srebrze, bo ja bardzo lubię tak na co dzień srebro. Złoto traktuję jak coś takiego bardziej e, na, na, na żarty, jakby taką biżuterię nie na poważnie, ale tak, taką prawdziwą biżuterię to lubię mieć właśnie coś w srebrnym kolorze, niekoniecznie srebro. E, Także wzięłam sobie mojego raczka, no i to jest ten kształt. Strasznie mi się podoba, bo ja lubię takie nieregularne rzeczy, jakieś takie trójkątowate. A ono ma tylko, strasznie słabo mi tutaj ostrzy, mamy zamiast mojej twarzy. On ma tutaj tylko trzy takie, wiecie, cyrkonie. <laughs> Chciałam powiedzieć diamenty, cyrkonie. Jest bardzo ładny, taki delikatny na co dzień. Nie wydaje mi się, że idealne właśnie uzupełnienie, nie wiem, białej koszuli rozpiętej pod szyją albo czegoś takiego. Także no, taka moja fajna, fajna pamiątka. One występują też w takiej serii z takimi jakby kółeczkami, z takimi blaszkami. Są też kolczyki, są też pierścionki. Pierścionki też były bardzo ładne, stwierdziłam, że to już następnym razem. I kosztuje ten wisiorek, czekajcie, bo tu mam cenę, kosztował mnie on sto dwadzieścia dziewięć złotych, więc Wam pokazuję, bo mi się wydaje, że to jest taka fajna rzecz, żeby właśnie kupić komuś na urodziny. No bo wiecie, taki jaki jest miesiąc, taki będzie znak zodiaku. No i to jest taka fajna mała rzecz, nie za droga znowu, ale tak przyjemna do noszenia, tak gdzieś związana, taka personalna, wiecie, to nie jest taki po prostu wisiorek, ale taki wisiorek, który jest powiązany właśnie gdzieś tam z datą urodzenia danej osoby, więc wydaje mi się, że fajna rzecz tak ogólnie na prezent. Dobra, teraz jeszcze powiem o książce. E, książkę kupiłam tutaj, e, właściwie miałam ją na Amazonie, już zapłaciłam za nią chyba z miesiąc wcześniej, bo musiałam ją mieć jako pierwsza. E, I to jest książka e, pani, którą bardzo lubię. Pani nazywa się Sally Hughes i to jest jej druga książka z tej serii. E, pierwsza nazywała się Pretty Honest, a teraz nazywa się Pretty Iconic. E, pierwsza książka Pretty Honest traktowała jakby o sferze beauty, ale to była taka bardziej poradnik, czyli co zrobić, jak się zachować, jakieś różne rozwiązania i tak dalej, i tak dalej. Napisana wspaniałym językiem. Niestety nie mogę jej pokazać, bo ja ją tylko mam właśnie na Kindlu i jeszcze po angielsku, więc w ogóle. Ale napisana wspaniałym językiem, bardzo przystępna, bardzo zabawna. Sally Hughes to jest pani, która jest dziennikarką przede wszystkim, dziennikarką zajmującą się głównie sferą beauty i kosmetyczną. Pisuje, pisywała do wielu gazet, ma też kanał na YouTubie, ma też bloga. Wszystko podlinkuję poniżej. E, dobra przyjaciółka Caroline Hirons, więc jeżeli lubicie Caroline Hirons, to Sally Hughes też pokochacie. E, także to jest jej najnowsza książka, dopiero ją tam przekartkowałam, troszeczkę zaczęłam czytać. I w każdym razie to jest książka, która pokazuje nam E, kultowe mm, produkty kosmetyczne. Sally Hughes we wstępie właśnie pisze o tym, e, że kosmetyki to jest taka sfera, sfera, że taka bardzo błaha i taka, wiecie, nie traktowana na poważnie, ale tak naprawdę jeżeli wracamy na przykład wspomnieniami, wracamy do pewnych chwil, nie wiem, jak nasza pierwsza randka, nasze jakieś, nie wiem, studniówka, jakieś takie ważne wydarzenia w naszym życiu, to często tym wydarzeniom y, towarzyszą albo konkretne zapachy, albo konkretny perfum, albo jakieś, y, nie wiem, jakiegoś kremu, albo jakiś kolor szminki, albo kojarzy nam się jakąś kredkę do oczu, którą ukradłyśmy mamie. Wiecie, kojarzą nam się, wiele momentów życia kojarzy nam się z różnymi, z różnego typu kosmetykami. Ona mówi, że sama ma kasetkę gdzieś tam na strychu u siebie, gdzie trzyma na przykład swój jakiś stary krem, albo jakieś swoje stare cienie pierwsze, albo jakiś źle dobrany pierwszy podkład. I to jest sfera, która po prostu no, gdzieś tam świadczy o nas samych i przywołuje pewne wspomnienia. I bazując jakby, jakby na tym, Sally Hughes nie chcę łamać praw autorskich, ale ogólnie tutaj są po prostu zdjęcia z jednej strony, z drugiej strony jest zawsze te tekst i są różne produkty w różny sposób właśnie pokazywane, opisywane, jej historia, skąd się wzięło, jakieś takie różne anegdotki, także strasznie przyjemna książka i myślę, że niezbędnik dla fanek sfery beauty, kosmetycznej, pielęgnacyjnej i w ogóle ludzi, którzy lubią takie rzeczy kulturowe, no bo jednak kosmetyki i moda i sfera beauty to jest nieodłączna część naszej kultury, zwłaszcza jeżeli jest się kobietą, ale oczywiście nie tylko, no bo to jest, to są pewne wspomnienia, to są zakorzenienia, no to już jest część kultury według mnie i warto się z takimi rzeczami zaznajomić. Tak jak mówię, no to jest wersja angielska oczywiście tej książki, nie wiem czy i kiedy ukaże się wersja polska, ale jeżeli chociaż trochę umiecie angielski, to polecam tę pozycję, naprawdę czuję, że to będzie fajna lektura. I a ostatnia sprawa to będą ubrania. Najpierw będzie ciuch z lumpka. O, oczywiście odwiedziłam lumpka, ale kupiłam fajne płaszcze i w ogóle i zostało to wszystko u mnie w domu właśnie w Rajczy, bo jak będę w grudniu, to będę miała przynajmniej w czym chodzić, więc bez sensu to brać. Ale jedną rzecz wzięłam, czekajcie. I to jest <clears throat> marynarka z firmy Maison Cinco. Dam nazwę poniżej, bo nie będę tutaj gwałcić języka francuskiego. I to jest taka zwykła marynarka, e, która jest taka lejąca się. Ona ma lejący się przód, ma całkiem długie e, rękawki, co jest fajne, bo ja lubię mieć mój tatuaż zakryty w pracy, a na przykład ta sukienka go nie, nie zakrywa. E, także ma fajne, długie rękawki, jest bardzo e, leciutki, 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 le, bardzo e, taki miękki, dziewięćdziesiąt cztery poliester e, i sześć procent elastan, e, ale to jest produkt naprawdę bardzo dobrej jakości e, i to jest M K. I to jest taka rzecz, która e, będzie wyglądała... Co ja tu mam? Aha, pyłek kwiatka. Będzie wyglądała dobrze do wszystkiego, będzie wyglądała dobrze do jeansów, dobrze do białej koszuli, ale też dobrze na jakieś sukienki, tak bardzo, bardzo e, na luzie.
To jest ten typ marynarki, która ona jest fajnie cięta i dopasowana i krótsza, krótsza z tyłu, więc nie zrobi jakby krzywdy mojej sylwetce, ale przez to ten, ten taki swój waterfallowy, czyli jakby przód jak wodospad, że tak powiem, ona nadaje takiej luzu i miękkości naszej sylwetce, także to dorwałam za piątaka. I jeszcze będąc w Krakowie, bo też odwiedziłam Kraków, byłam w galerii krakowskiej, tutaj zaraz przy dworcu, no i tak łaziłam i te sieciówki, i te sklepy, wszystko było takie nudne, ja po prostu nie miałam co kupić, a w sumie nie miałam jakiejś, jakiejś presji, żeby coś kupić, tylko tak sobie łaziłam, oglądałam, aż tu nagle przychodzę, patrzę, co to za wystawa i tak, tak wiecie, wróciłam, weszłam do sklepu i zaczęłam szpyrać i powiem Wam, że zakochałam się. Ostatnio już właśnie o tym chyba mówiłam na Snapie i chyba na Insta też. Ym, odkryłam polską markę, którą powinnam była znać wcześniej, ale tak jak mówię, jestem odrobinę odcięta i ona się nazywa, czekajcie, chciałam zanurkować, ona się nazywa Yoshi, Yoshi, Yoshi kropka com, sklep online. I oni oczywiście, tak jak jest zresztą napisane, są online, ale między innymi w Krakowie mają właśnie swój butik w tej galerii krakowskiej tam na górze. W każdym razie ja byłam w szoku. To jest marka, która ma siedzibę właśnie w Krakowie na Pawiej i rzeczy mają rewelacyjne. Oczywiście nie ukrywam, że część rzeczy jest bardzo mocno gdzieś tam inspirowana różnymi innymi projektantami, markami takimi wysokopółkowymi, ale wiele z tych rzeczy, które mają, strasznie mają, strasznie są zakorzenione jakby gdzieś tam w polskiej modzie, w polskiej estetyce i w ogóle. Kupiłam na przykład tę bluzkę, która jest po prostu rewelacyjna. Tutaj są jakieś takie wzorki i wyszywiania. No mnie się kojarzą bardzo regionalnie. Nie wiem, czy to jest na bazie jakiegoś znowu wysokopółkowego, innego, że tak powiem, projektanta, ale mnie się skojarzyło to tak fajnie, folkowo i regionalnie. Ona oprócz tego, że ma tutaj te przeszycia, tutaj ma, e, a czy te hafty, tu jest ściągacz i tu ma ściągacz, a z tyłu i z przodu jest po prostu cała plisowana. Więc wiecie, to jest taki krój e, zabawowy. To nie jest bluzka na poważnie, to nie jest bluzka, e, którą będzie nosił ktoś, kto traktuje życie, mi się wydaje, śmiertelnie poważnie. Ale wyobrażałam sobie ją do czarnych rurek i wysokich na przykład szpilek, albo nawet do jakichś szerokich kulotów fajnych. No według mnie będzie wyglądała idealnie, jest przefajna, yy, prześmieszna. Nie będę tutaj jej ubierać, ale na pewno ją pokażę w jakiejś z mojej stylizacji szalonej, ale po prostu coś pięknego, że macie okazję i to idźcie sobie i przymierzcie. Po prostu ilość materiału, którą ona ma, coś rewelacyjnego. Zakochałam się w niej zupełnie. I drugą rzeczą, którą tam kupiłam, jest ta sukienka, którą mam na sobie, sukienka w małpy, którą też pokazywałam na Instagramie. Nie chcę mi się tutaj wstawać i łazić, ale na Instagramie można ją zobaczyć. Urzekła mnie ta sukienka, bo po pierwsze jakość jest wspaniała. Jest takiego grubego, fajnego, lekko elastycznego materiału. I ten krój, który ma połączenie sobie lat sześćdziesiątych z taką nowoczesnością i po prostu małpy. Ja ostatnio właśnie skończyłam czytać książkę tę o modzie P R L-u, która nazywa się To nie są moje wielbłądy. I tam właśnie, no, te wielbłądy to były wielbłądy, które były tam na jednej z sukienek w każdym razie.
I jakoś te małpy tak mi się skojarzyły, skojarzyły właśnie z tymi wielbłądami i ta kolorystyka retro i te wzory retro, że po prostu no way, wzięłam i po prostu musiałam, musiałam ją mieć. Ale też założyłam na siebie i powiem Wam, że ta sukienka jest idealnie i pięknie, perfekcyjnie odszyta. E, także tak jak mówię, dam Wam linka na, na dole do, do mojego Instagrama, gdzie będzie można e, zobaczyć w całości, jak to wygląda. Ale no coś pięknego. Tak mówię, mają też sklep online, to co mówię to nie jest sponsorowane i nikt nie wie, że o tym mówię, ale no bardzo fajna, bardzo fajna marka, bardzo fajna jakość. Ceny nawet nie aż takie kosmiczne jak za rzecz, jak za polską po prostu markę, no bardzo fajna rzecz, polecam, moja, moja rekomendacja. Zauważyłam, że te rzeczy wyglądają dużo gorzej na stronie internetowej niż wyglądają na żywo. Przysięgam, jak tak oglądałam, to nie mogłam po prostu oczu od tego wszystkiego odkleić. Także koniec e, tego filmiku na dzisiaj, bo jeszcze chciałabym zjeść zupę, którą sobie odgrzewam i teraz muszę wrócić do pracy. No, także koniec gadania bez sensu, bo już zaczynam gadać bez sensu całkiem. Dziękuję bardzo z swojej strony za oglądanie. Zapraszam do komentowania, do lajkowania, udostępniania, jeżeli tylko macie ochotę. No i cóż, do subskrypcji, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie. Oczywiście bardzo witam wszystkie nowe osoby na moim kanale i również witam moich staruszków. Bardzo Was kocham i do zobaczenia w niedzielę. W niedzielę. Pa.
Zostaw lajka, Ciebie to nie zaboli, a mnie da dużo szczęścia. Dzięki, pa pa!